A więc hej wszystkim, z tej strony Ari, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku. Tym razem zapraszam was na małą dawkę śmiechu, bo z tego co się orientuję, taki film był już jakiś czas temu, dość dawno w zasadzie, a trochę mi się tych materiałów uzbierało i to nie jest wszystko. Tak więc y, są to naprawdę moim zdaniem fajne akcje, więc uważam, że fajnie byłoby to pokazać. Tak więc, y, mówię więc któryś raz. Tak więc y, bez przedłużania zapraszam do oglądania.
Gdzie idziemy?
Prawo. Prawo, debilu.
Czekaj, zdejmę rękawiczki, bo mi się zaraz ręce spocą. To będę miała włosy do mycia, kurde.
Gdzie biegniemy?
Jak to gdzie? To ty nie wiesz?
Nie.
A. Wieczorny jogging.
Say ja.
Ale nie, w Nowej Grani to my zrobimy z siebie pośmiewisko, no. Mm.
O, płacząc tego, taka emotka, z której wiesz, mm, że nie spływa, nie spływa.
Sakura Sunday. Jakie fajne nazwisko!
O, bez kitu.
W której to rozgrywki?
Disguise the way I feel. I could have wished a thousand wishes for this night. I can't believe that it's finally me and you and you and me, just us and your friend Steve. Do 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 Steve. Do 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 do. Believe what's the deal?
Dwa metry wirus. No nie podchodź do mnie, zarazo!
A na lody pewnie poszła ten łańcuch.
<laughs> Wiedziałam, że tak będzie.
Co? Ten.
Nie. Jezu, a to znowu biegnie.
Tak.